Mam nowego L P S. Nie wiem, jaki to jest. Czekajcie, o, są nożyczki. Nożyczki. Ojej, sorry. To mój pierwszy łabądek śliczny. Będzie się nazywać Sasza. Śliczna. Mój jedyny L P S, ja to. No, to tam ma, tylko nie. Dobra, um, tego nie mam, tego nie mam, nie mam. Um, dobra, zacznijmy do rzeczy. Tego mam, tego ptaszka. Mam tego pudelka. Teraz mam tego łabądka. Um, mam tego, tego jeszcze. Czekajcie. Mam jeszcze tego. No i to wszystkie. A to jest mój nowy L P S. Łabądek Sasza. Ale to tam jest plastyczny. Jeszcze ta. Szkoda, że w tych losowanych nie ma naklejek ani dodatków, nie? Gdyby były dodatki, to by było fajnie. Mój pierwszy łabądek Sasza. Dobra, no to pa. Nazywa się Sasza, nie? Pa.